Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki, z mojej pakerni. I to będzie pewnie ostatni odcinek już odnośnie pakowania i okolic, dlatego że muszę się zająć tym, żeby przetrwać, żeby moja firma przetrwała i jest zima i ogólnie jest Saigon ze wszystkim, a no, muszę kamerę stąd zabrać, także nie będę już pewnie więcej nagrywał. Natomiast <clears throat> jest to ostatni może odcinek, ale bardzo ważny z tego względu, że poruszę taki temat, którego na pewno nie ma w internecie, dlatego że to jest bardzo dobrze strzeżona tajemnica przed, przez zawodowców. Skąd wiem? <laughs> Dlatego, że pakując przez czterdzieści parę lat i w Stanach mając licencję trenera na całe Stany, spotkałem kilku zawodowców i pakerzy trzymają się razem, tacy yy, mentalni pakerzy, nie tacy, którzy walą system, yy, czy tam zestaw dyskotekowy i yy, tyle towaru, ile się da i uda, wydaje im się, że już po roku oni są hero, a po pięciu latach o nich nikt nie pamięta. Yy, więc czy mięśnie potrafią liczyć? Dlatego, że wszędzie przeczytacie, że najlepszym, e, najlepszą ilością powtórzeń to jest między osiem a dwanaście, trzynaście powtórzeń. Ja się pod tym też podpiszę, tylko warunek jest jeden, że to ma być w odpowiednio wolnym tempie i w odpowiednio dobrej technice. Nie można tego wrzucać, dlatego że jeżeli mięsień działa na zasadzie jak sprężyna, to nie powoduje to wzrostu masy mięśniowej. Może powodować to przyrost siły i z pewnością może to powodować naderwania i zerwania przyczepów. Skąd wiem? <laughs> Z mojego podwórka najbliższego. A Nie powoduje to z pewnością e, przyrostu mięśni w takim tempie, jakby się chciało. Więc dlaczego mówię o liczeniu i czy, że mięśnie umieją liczyć albo nie umieją? W świecie całym zwierzęcym, do którego ja uważam, że ludzie też się zaczy-, zaliczają, jedynym gatunkiem, który umie liczyć, to są właśnie ludzie i to już w starożytności jakiś filozof, nie pamiętam który, napisał, że e, ludzie to jest taki gatunek, który właśnie potrafi liczyć, potrafiący liczyć. I o co chodzi z tym liczeniem? To nie chodzi o liczbę powtórzeń, dlatego że jak zrobicie e, pięć powtórzeń czy sześć w odpowiednim tempie, które zajmie tyle samo czasu co dwanaście powtórzeń, to można postawić znak równości, że to jest tak samo. Mięsień, na mięśnie oddziaływują bodźce, które występują podczas pracy tego mięśnia. I to już bardzo dawno, ja pamiętam na początku lat osiemdziesiątych były takie badania robione i najlepszym czasem, który wpływa najbardziej na rozwój masy mięśniowej, jest czas wykonywania pracy między piętnaście a dwadzieścia pięć sekund. Im dłużej, w zasadzie do dwudziestu pięciu do trzydziestu sekund, tym lepiej. Ale niech ktoś spróbuje zrobić wyciskanie na jakimkolwiek ciężarze, czy nawet na biceps, żeby to trwało trzydzieści sekund. To jest masakrycznie e, ciężko i palenie w mięśniach spowoduje, że nie dacie rady. Dlatego te dwanaście powtórzeń w odpowiednim tempie to zajmuje około dwudziestu sekund. I to się przyjęło, że to jest takie najbardziej optymalne. Jeżeli człowiek zwiększa mu się siła, i z-, to znaczy, że zwiększa mu się też masa i na odwrót, zazwyczaj tak jest i tak powinno być, chyba że ktoś jest, e, w treningu siłowym, który ma za zadanie zwiększenie siły mięśniowej bez względ-, bez zwiększenia masy. Ma to się głównie, ma to głównie znaczenie w sportach siłowych, jak trójbój siłowy i, e, podnoszenie ciężarów, dlatego że jeżeli ktoś, e, załóżmy, e, podrzuci dwieście kilo przy wadze sto pięćdziesiąt kilo, to nie jest te dwieście kilo przy wadze, e, osiemdziesiąt kilo. Także to jest zupełnie inna historia, ale mówimy teraz o takich normalnych ludziach, którzy po prostu chcą trochę, żeby zwiększyć sobie masę mięśniową, lepiej wyglądać i być jednocześnie silniejszym. Także mówię, najważniejsza rzecz to jest czas tego wykonywania ruchu. Tempo musi być w miarę wolne i to jest takie na przykład, pokażę wam cokolwiek, <clears throat> że załóżmy na biceps, to w pełnym zakresie ruchu i to będzie tak na przykład. I nie szybciej, a nawet można wolniej. I w takim tempie, jak zrobicie dwanaście ruchów, to powinno zająć około piętnaście dwadzieścia sekund. I jeżeli zrobicie to, dlatego ja często ćwiczę z zegarkiem na ręku, albo nie, nie widzicie pewnie w, e, w kadrze, za sobą na ścianie mam zegar z sekundnikiem i zawsze na siłowni własnej, jak był zegar, to on był właśnie elektroniczny, duży zegar z sekundnikiem, żeby było wiadomo, ile robić przerwy, ale żebym ja mógł kontrolować swoje tempo powtórzeń, dlatego że nieważna była ilość tych powtórzeń dla mięśnia. Dla mózgu to jest zupełnie inna historia. I jest na to trik też, którego nikt wam nie powie, jak oszukać ten mózg. Także mówię, w takim tempie e, trzeba robić, żeby te dwanaście trzynaście powtórzeń było około piętnaście dwadzieścia pięć sekund e, w czystej formie. I jeżeli ta masa się zwiększa, to potem dołożyć trzeba albo obciążenia, albo zwolnić wykonywane ruchy. I przyniesie to efekt ten sam w postaci przyrostu masy mięśniowej, ale jaki będzie z tego benefit? Taki, że będzie to zdrowiej dla waszych stawów, bo one nie będą tak przeciążane. Dlatego, że jeżeli ktoś zrobi w wolnym tempie, tak dla równego rachunku, załóżmy, e, rzuci stówkę na, na ławkę i zrobi czysto, ładnie, pięknie dwanaście ruchów z obciążeniem sto kilo, ale chce, żeby te, e, coś Wiadomo, że z wiekiem stawy szwankują i na to ma wpływ różne, różne czynniki, środowiskowe też. I potrzebuje, żeby mieć ten sam bodziec, ale mniejsze obciążenie, to może wrzucić sobie dwadzieścia kilo mniej, czyli załóżmy osiemdziesiąt kilo, ale zrobić to jedną trzecią wolniej, żeby czas był tego, załóżmy dwadzieścia sekund i zobaczycie, jaki będzie efekt. Efekt będzie taki, że będziecie bardziej pozakwaszani na mniejszym ciężarze niż na większym, dlatego e, zawodowcy właśnie mówią, że pompować mięśnie, a nie, że dźwigać żelazo. To tylko jest powiedzenie dźwiganie żelaza z ciężarowców, nie z kulturystów. Kulturyści pompują <clears throat> mięśnie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, najważniejsza chyba w tych wszystkich odcinkach, proszę Was, żebyście, jak ktoś chce rzetelnie zrozumieć, co chciałem powiedzieć, to przejrzeć te, nie wiem, tam będzie siedem czy osiem odcinków. Wszystkie one są tam dziesięciominutowe chyba. Przejrzeć do kupy, dlatego że co mi się przypomniało, to coś nagrałem. I jest to zgrane w różny sposób, niekoniecznie perfekcyjnie merytoryczny, dlatego jak ktoś obejrzy wszystko, a nawet ze dwa razy, to podejrzewam, że uchwyci to, co ja chciałem powiedzieć i zrozumie to, co usłyszał, dlatego że to jest jak z tłumaczenia na język obcy. To, co rozmówca powiedział, a to, co tłumacz przetłumaczył, a to, co słuchacz zrozumiał, to są po prostu dwa końce tego samego kija i często zupełnie inne końce. Wracając do, do tych powtórzeń i do tego tryku. Jak ktoś ćwiczy już ileś lat, załóżmy no kilka, trzy, pięć lat, no i więcej, to dochodzi do takiego momentu, że jego mózg, ile by nie założył, to stara się zrobić dwanaście powtórzeń. No bo całe życie do tego był przyzwyczajony, że te dwanaście powtórzeń ma zrobić. I jakby chciał dla odmiany zrobić więcej powtórzeń, a nie chce zdejmować ciężaru, to ten mózg jego na autopilocie zmusi go, że on zrobi dwanaście, może trzynaście i będzie amba. Nie będzie już mógł zrobić. I zawodowcy, yy, i ja stosuję to od lat i się bardzo zdziwiłem, kiedy pierwszy raz to odkryłem, yy, usłyszałem i odkryłem, że jest dużo lżej. Jak to zrobić? Na przykład jak ktoś ma E, wiadomo, że jak ktoś robi dwanaście powtórzeń, jakich, co, co by to nie było, to ten mózg do połowy się wydaje, że to jest w miarę lekkie, a już tak siedem, osiem, dziewięć to już jest, że bardzo jest ciężko, ale to jest tylko w mózgu, bo mięśniom to jest, one nie umieją liczyć. I zrobić taki sobie trik. Każdy to może zrobić na siłowni. Załóżmy, robicie coś, dwanaście powtórzeń i jest koniec. Zróbcie sobie tak, że na tym samym obciążeniu policzcie do czterech i przestańcie liczyć i zacznijcie po czterech, załóżmy tak, raz, dwa, trzy, cztery i potem znowu raz, dwa, trzy, cztery i zróbcie tak cztery razy. I zobaczycie, że zrobicie szesnaście powtórzeń, a będziecie się czuli równie, że to było ciężko, jak w tym samym ciężarze pięć minut wcześniej dwanaście powtórzeń. I to dotyczy wszystkiego. Dotyczy pompek na przykład. Jak rano wstaję i e, pierwsza rzecz, którą robię, to jest załóżmy trzydzieści czterdzieści przysiadów, skręty tułowia i pięćdziesiąt pompek. To jest tak, nie ma, że czy to po imprezie, czy nie po imprezie, czy to Nowy Rok, czy to święta. Pierwsza rzecz, jak wstaję z łóżka, to jest to. Taka zaprawa po prostu fizyczna, jak w armii, jak Rzymianie robili. I odkryłem, że jeżeli zrobić za pierwszym razem taki obudzony pięćdziesiąt pompek, to jest kurde ciężko, zwłaszcza w moim wieku. Ale odkryłem, że jak liczę sobie po dziesięć i robię pięć serii, ale non stop, tylko liczę do dziesięciu i zaczynam od początku, do dziesięciu od początku, do dziesięciu od początku, to te pięćdziesiąt pompek się okazuje, że jest tak, dlatego że mózg wie, że jak przy, po czterdziestym to już będzie ci ciężko, bo tak zostałeś zaprogramowany. A pierwsze dziesięć to jest easy job. Więc jak cały czas robisz dziesięć i do początku, dziesięć i do początku, to twój mózg głupieje i on myśli, że ty robisz tylko te dziesięć. I łatwiej jest zrobić wtedy ćwiczenia do tak zwanego upadku, czyli upadku mięśniowego. I właśnie to jest taka sztuczka, której nigdzie nie przeczytacie, żeby dzielić sobie w głowie liczbę powtórzeń na mniejsze grupy, e, e, czyli załóżmy dwanaście to ja dzielę przeważnie na cztery, albo nieraz dzielę na pięć i robię trzy po pięć.
Dlatego, że do połowy tych powtórzeń, które zazwyczaj wykonujecie, wasz mózg jest przyzwyczajony, żeby wysłać sygnał do mięśnia, że to jest łatwo, że to jest lekkie, że to jeszcze nie teraz ma być ciężko. Te ciężkie ma być ostatnie dwa trzy powtórzenia. Się mówi, że dwa trzy ostatnie powtórzenia to budują masę mięśniową. Zgadza się, ale jeżeli was mózg przejmie kontrolę, to zawsze te dwa trzy obciążenia będzie wydawało się dużo ciężej niż one w rzeczywistości są. Jeżeli oszukacie mózg i prze, e, przestaniecie liczyć od jednego załóżmy do dwunastu czy do czternastu, tylko podzielicie to na dwie albo trzy, a nawet na cztery segmenty, to zobaczycie, że zrobicie dużo więcej obciążeń niż na początku was mózg na to by pozwolił, bo na to ilość powtórzeń nie, nie jest ograniczeniem zazwyczaj wasza masa mięśniowa, tylko przyzwyczajenie waszego mózgu. I to się odbywa w każdej dziedzinie. Mózg jest po to, żeby nas zachować przy życiu i jak najwięcej zaoszczędzić energii. Więc jak on uważa, że dwanaście i to dla ciebie będzie tyle, to on ma w dupie głęboko, że ty chcesz napakować klatę, czy napakować plecy, czy napakować ma- e, łapy. On mówi, potrzeb-, e, on <laughs> nie mówi tobie, tylko mówi podświadomie sobie i całym organom, że ej, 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 wystarczy, bo potrzeba jest więcej energii, żeby cię zatrzymać przy życiu. I on ma gdzieś to, że to nie będzie ci, nie będziesz robił postępów. Dlatego mówię, spróbować, spróbować tej metody, że dzielić sobie ilość powtórzeń, które chcecie wykonać na segmenty, plus mieć przed oczami albo na ręku zegarek, żeby kontrolować czas wykonywania tych powtórzeń. Dlatego, że to są takie dwa parametry, które, któ-, przy-, dzięki których możecie stopniować progresję. I, e, mówię, nie da się w nieskończoność zwiększać obciążenia i nie da się w nieskończoność zwiększać czasu. Można robić jedno i drugie, a między tym jeszcze wplatać tempo wykonywanych ćwiczeń i możecie uzyskać stały progres przez wiele, wiele lat, bez wielkich wzlotów i upadków. No jeżeli ktoś po prostu nie będzie chciał iść na skróty, bo jak będzie chciał iść na skróty, to jest w ogóle inna historia i mówiłem, że w niektórych sytuacjach życiowych mówił Napoleon, że przepaści nie pokonuje się małymi kroczkami, tylko wielkim skokiem.
I to się zgadza, a w sporcie potwierdzam, że to się kończy <laughs> przeważnie utratą zdrowia albo często życia, także nikomu nie polecam, ale jak to zawsze powtarzam wszystkim swoim znajomym, że każdy ma swoje paranoje i każdy ma prawo do swoich własnych błędów, tylko że za te błędy nie powinien i nie może obciążać nikogo innego, tylko siebie. Także mam nadzieję, że coś tam Wam pomogłem. Jak się podobało, to standardowo dajcie lajka. Miłego dnia Wam życzę. Udostępnijcie, zwłaszcza tą serię, bo ciągle jest tyle odcinków, ale e, o opakowaniu, ale chyba YouTube to nie udostępnia, dlatego że ludzie pytają się, a kiedy będzie następny odcinek, kiedy będzie następny odcinek, bo dopiero dwa, a już jest kurde dużo wypuszczonych, także udostępnijcie, bo nikt Wam o tym pewnie nie powie, a jak ja walnę w ramy, to też, a YouTube ten film zakopie, to też się o tym nie dowiecie. Także miłego dnia i niech moc będzie z Wami.